Witam wszystkich bardzo serdecznie na czytaniu z serii Ty i Kto. Jest to czytanie, w którym zaglądamy, jakich interakcji międzyludzkich możecie spodziewać się w nadchodzącym tygodniu. Mamy tutaj dwie karty zwierzęce, każda z nich reprezentuje jedną osobę w danej interakcji. Mamy również trzy karty z tarota, które pokazują nam tło całej sytuacji lub w jaki sposób ta sytuacja może przebiegać. Na ten tydzień, kochani, mamy lwicę i mamy murenę. Zaczniemy od mureny, ponieważ to byłaby osoba, która albo ma tendencję do oceniania książki po okładce, albo w danej sytuacji po prostu źle ocenia swojego przeciwnika. I tutaj wcale nie musi chodzić o jakąś poważną scysję. Tutaj mam wrażenie, że osoba reprezentowana właśnie tą mureną albo jest bardzo pewna lub pewny siebie i z jakiegoś powodu to jest osoba, która zainicjuje tą interakcję. Ale to będzie tak jakby po prostu zła ocena tej mureny, jeżeli chodzi o tą lwicę. Na zasadzie takiej, że murena będzie widziała tą lwicę tak jakby osobę, która niewiele, jako osobę, która niewiele jest w stanie zrobić, albo tak jakby ta murena przecenia zdolności tej lwicy. Bo jakby to był lew, to murena by nawet nie podskoczyła. Ale ponieważ ta lwica nie ma tej grzywy, wydaje się mała w porównaniu z lwem, więc ta murena po prostu wręcz atakuje w jakiś sposób. Oczywiście tutaj chodzi o atak werbalny, ale tak jakby co najmniej rozpoczyna rozmowę, czując się od razu na pozycji wygranej, zanim ta rozmowa w ogóle się zaczyna. No i tutaj ta murena tak jakby się zdziwi, kiedy ta lwica pokaże swoje zęby. Czyli że ta murena może widzieć lwicę jako takiego kotka, który nic nie może zrobić. I kiedy zainicjuje tą rozmowę albo sytuację, wtedy się tak jakby przekonuje, co tak naprawdę kryje się w tej lwicy. I teraz z kart tarota mamy tutaj 8 buław, mamy kartę kapłanki i mamy kartę sądu ostatecznego. Tutaj tak naprawdę pojawia nam się krótka piłka. Murena pewna siebie zaczyna interakcję, uważając tak jakby, że już wygrała lub wygrał. Lwica bardzo szybko pokazuje swoje ząbki, odpowiada bardzo szybko i adekwatnie, mam wrażenie. I cała sytuacja się kończy. Murena się chowa do swojej jaskini i tak naprawdę <laughs> koniec interakcji, tak? 8 buław i jest to energia bardzo szybka, czyli że bardzo szybka interakcja.
Kapłanka to jest właśnie ta lwica. Kapłanka, która milczy i tak jakby nie wiemy, co w tej kapłance jest, dopóki ta kapłanka nam tego nie ujawni. I to jest właśnie to, co ta lwica robi tutaj. Ale tak jakby lwica robi to, reagując na prowokację tej mureny. I w momencie, kiedy ta lwica pokazuje swoją prawdziwą twarz i to, co potrafi powiedzieć albo zrobić, bardzo szybko daje do zrozumienia tej murenie, że nie ma najmniejszych szans. Także zastanówcie się, z którą z tych energii bardziej rezonujecie, czy jest to lwica, która, mam wrażenie, że osoby, które rezonują z energią lwicy, już doświadczyły czegoś podobnego w swoim życiu i teraz po prostu będzie powtórka z rozrywki. Ktoś po raz kolejny tak jakby źle oceni sytuację, źle oceni to, w jaki sposób wy, drogie lwice, się reprezentujecie i tak jakby z góry założy, że nie potraficie się być może bronić, albo że można was w jakiś sposób wykorzystać. Musi być coś, jeżeli chodzi o wasz wygląd, albo o wasze bardzo łagodne usposobienie i zachowanie. Coś, co daje do zrozumienia tej murenie, jak tylko was widzi, że będzie mogła w jakiś sposób was wykorzystać. Albo będzie mógł lub mogła w jakiś sposób skomentować to, jak wyglądacie, albo to, jak się zachowujecie, zupełnie nie oczekując waszej bardzo elokwentnej, ale też i dobitnej odpowiedzi. I teraz, jeżeli oglądają mnie osoby, które rezonują z energią mureny, tutaj absolutnie nie urażając nikogo oczywiście, ale być może niektórzy z Was powinni się zastanowić dwa razy, zanim spróbują wykorzystać kogoś w jakiś sposób albo skomentować drugą osobę, bo nie wiecie, co tak naprawdę kryje się za tą maską tego tak jakby słodkiego kotka, tak? Miły i przymilny kotek. Ale tutaj też tak jakby ta sytuacja pokazuje nam, jeżeli chodzi o osoby, które są bardzo szybkie, jeżeli chodzi o wyrabianie sobie zdania na temat innych osób. Tutaj byłaby potrzeba, żeby jednak trochę poznać osobę, trochę dłużej ją poobserwować, zanim rozpoczniemy jakąkolwiek interakcję, bo tutaj jest po prostu przerost formy nad treścią. To jest to, co reprezentuje ta murena.
I tutaj osoby, które rezonują z tą energią, już na pewno wiedzą, o czym tutaj mówię, bo już też na pewno spotkały się z taką sytuacją w przeszłości, ale tak jakby puściły to mimo uszu i nie miało to żadnego wpływu na to. Ta lwica jest tak jakby kolejnym znakiem dla Was, że albo zachowujecie się w jakiś sposób mało odpowiedni, no bo takie zaczepki, bo to wygląda po prostu na zaczepkę, tak? Że takie zaczepki, no to jednak nie powinny być tolerowane i no dla Mureny to wszystko jedno, czy to jest tolerowane, czy nie, bo to jest osoba, która po prostu robi to mimo wszystko, dla własnej, tak jakby dla zabawy czasami nawet. Więc jeżeli taka Murena mnie ogląda, no to tylko takie ostrzeżenie dla tej Mureny, że tym razem lwica może Wam coś powiedzieć, ale następnym razem możecie nie ujść bez szwanku z takiej interakcji, jeżeli po raz kolejny przecenicie czyjeś możliwości. Więc to tak naprawdę może być Wasze ostatnie ostrzeżenie, że takie zachowanie po prostu no, spotka się z adekwatną reakcją z drugiej strony i tym razem macie szczęście, bo jest to lwica, ale następnym razem to może być ktoś zupełnie inny, ktoś, kto będzie w stanie w bardzo dobitny, bardziej, może inaczej, bardziej dobitny sposób Wam wytłumaczyć, że takie zachowanie nie jest odpowiednie. Tak czy siak, moi drodzy, nie ubliżając nikomu, <laughs> nie próbując nikogo urazić czy obrazić, takie energie nam się pojawiają na ten tydzień. To może być sytuacja prawdopodobnie nie z kimś, kogo znacie, albo nie z kimś, kogo dobrze znacie, czy ktoś, kto dobrze by Was znał, no bo wiadomo, że ktoś, kto by Was dobrze znał, doskonale wie, co tam się kryje, jeżeli chodzi o Was. Oczywiście, jeżeli rezonujecie z energią lwicy, tak? Ale nawet jeżeli rezonujecie z energią Mureny, no to po prostu jest interakcja z osobą, która nie jest Wam bliska, osobą, która prawdopodobnie, którą pierwszy raz widzicie w życiu. Sytuacja będzie dość krótka, kawa na ławę, jeden komentarz, szybka odpowiedź i koniec tematu. Na takiej zasadzie, tak? Ale ogólna wiadomość, żeby nie oceniać książki po okładce, nigdy nie wiemy, co kto ma do powiedzenia, kim kto jest. Nie jesteśmy w stanie tego określić w przeciągu kilku minut od poznania tej osoby albo od zobaczenia tej osoby. Ale mam wrażenie, że większość z Was i tak zdaje sobie z tego sprawę, więc po prostu uważajcie na taką sytuację w tym tygodniu. Mam nadzieję, że część z Was rezonowała z tym czytaniem. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę Wam udanego tygodnia, no i zapraszam na następne czytania.